Cześć! Wybraliśmy się, pomimo że jest taka pogoda jaka jest.
Że pada.
No może będzie padać, to akurat mamy tak 15 minut, a na co? Na las. Robimy akcję 15 minut na las. No nikt nas, jak to powiedzieć, nie nominował, właśnie.
Nie nominował.
Nikt nas nie nominował, ale sami od siebie.
Ale chcemy zrobić...
Więc,
Tak, od siebie chcemy, tak. Tym bardziej, że u nas jest bardzo dużo śmieci.
Że akurat w tym obszarze tutaj.
no, a to jest przy naszej tej dworcu, przy naszym dworcu małym, stacji kolejowej, bo dworzec to jest główny, duży.
S-banie. No.
Więc zaczynamy działać. No, oczywiście nasza cała piątka. Nobelu został, bo jest nieciekawa pogoda, nie chcieliśmy, żeby on
Rękawiczki są, torba jest.
Idę!
mógł. I zaczynamy.
O, Meja, zbieraj tam!
Mela, dawaj.
Zbieramy!
Jest co zbierać.
Zobacz. Ma.
No to Niko, Amelia ma też.
No to rzucaj.
O, właśnie kolejka przyjechała. Z jednej strony. Dobra, żeby coś nie było, też pozbieram.
Tam jeszcze jest. No. No ja nie tu.
A ja nie widziałam, nie widać tego.
No nie.
No tam już nie wejdę, bo nie da rady. Chyba że Nikola tam wejdzie.
Nie.
Ja, akcją! 15 Minuten!
O! Macie?
Co, może ci tam wrócić, bo tam było przez banie bardzo dużo śmieci.
Tu.
A czemu nie wzięliście tego worka?
Wil. No bo nie wiedzą.
Nie, bo to jest mama strasznie wielki, to na koniec weźmiemy. Bo to jest tam z tyłu Nikola znalazł, to cały worek by zajęło.
O! Chcecie maski?
No, upierzemy.
Macie? No super.
No idziemy już.
Weź tam głębiej wejdź.
O, łódka ta. Juju. Chcecie?
Może chcesz wykrywacz jakiś, może tam coś znajdziesz, jakieś pieniądze.
O.
Ale ile śmieci.
No jest dużo śmieci, pewnie, że jest dużo śmieci.
Ja pójdę do ciebie, Nikola.
Patryk się o mnie zahaczył.
<laughs>
Ja idę tutaj.
Dobra, idziemy. Na razie jest... Tu już jest... O, nie. Najlepiej to mówił gościu. Pozdrawiamy cię, podróże za stówkę.
O tam zobacz, a jeszcze.
Dróżka, dróżka obok puszka, no nie? To mi się podoba.
A Nikola, idź tam, bo tam jest tata. Taka.
Dobra.
Nikola powinna takie kalosze sobie ubrać.
Tam jest Amelia. Tutaj, jak słyszycie, że jesteśmy koło S-Bahny, koło kolejki. O, trochę błoczko jest, ale widzicie, jaka pogoda jest, nie za ciekawie. Jedna maska.
To chce białą maskę. Nie krzycz tak głośno. Mama.
Co to jest? A ty.
Od rowera! Ja? Tu zobacz, papierek masz.
Tam coś widzę białego.
No weź tam.
Mam nadzieję, że to nie papier toaletowy. Nie, to Pampers! Tego warto mieć rękawiczki.
Tak, to jest prawda. O.
Fu, no trudno.
A my ile odbierałam w jednym miejscu.
Nie, niestety mi się worek zepsuł. <laughs> Ale tam tyle szkła było. Tam, no tam same takie same puszki były.
Co?
Tak jakby.
No, jeszcze mamy jeden worek w zapasie.
Jakby co tam, zobaczcie papierek jeszcze. Tam cofnę się.
A jest, pominięty.
Tylko nie
Tam jest folia jakaś.
To jest, o, jakaś porcelana.
Ja na chwilkę.
Porcelana.
Ja zostawię na chwilkę.
Tam wejdziesz, tam?
Tak, tak. Ja teraz zobaczę.
Dobra. Tam jeszcze dalej jest trochę. Dobra.
O, ale jak zaczyna padać.
Nie padać to z tego, z liści.
Ale pada.
O, tutaj coś się schowało. Ale je widzę!
Chodźcie.
Nasi tu byli. Zobaczcie, ile śmieci.
No też
To jest straszne, wiecie co?
Drugi worek.
Żeby przez taki kawałek uzbierać tyle śmieci.
No.
Ja też takie malutkie zbieram.
No.
Mnie to by nie przeszło przez głowę, żeby i
No to dawaj. Przejdziesz?
Tylko tyle.
wyrzucić, nie?
A weź, dwa worki.
No to przejdź, to ja przejdę.
Chyba za mało worków wzięliśmy.
No.
No.
Bo mój się już rozwala. Bo mój się już rozwalił.
To trzeba drugi wziąć.
Dobra.
Ale to było... Uj.
No, coś pada. Coś pada, pada, ale nic. Z cukru nie jesteśmy.
Jak zobaczycie coś, to mówcie, to ja pójdę tam po to.
O!
No, daj dla mamy tutaj.
No, tu dla mamy.
Z cukru nie jesteśmy, to.
Tak, co mamy kaptury? Tak, matka?
Tak, mam kaptur.
No może ja zacznę pytać.
Tak jest, ojciec.
Tam jest. Ojciec i matka.
I nasza gromadka.
O! Ojciec i matka, nasza gromadka.
Gromadka.
Super, fajnie. Może przez jeden dzień będzie czysto tu.
Trzeba uczyć dzieci, żeby nie wyrzucali. Tylko jeżeli nie ma nigdzie śmietnika, trzeba włożyć w kieszeń i pójść w najbliższy śmietnik i wyrzucać.
Zgadza się.
No. O! <laughs> Przyczepiło mi się.
Robimy, szukamy dalej śmieci.
Kapturek sama chyba nas założ.
Następny śmieć.
Rzucaj.
Tak, tak.
O, tam jest.
No, zaczęło padać. No, zaczęło padać. I się rozpadało. Dobrze, że kup nie trzeba zbierać. To co, jak teraz będziemy szli? Tu?
Tu z boku przejdziemy. Chyba że ten na górę może pójdziemy.
Jeszcze? Ale ty zaczyna lepiej lać.
Tam też jest dużo.
Ale nam rozpadało się.
O! To jest coś z tym. Z zdjęciem.
Nic nie ma, nic nie ma.
Ej, każdy zbieram.
Co robimy?
Możemy iść na górę.
Ja się schowałem na razie pod drzewem. Tam Amelia jest, zbiera. No i jeszcze tutaj idziemy ten korytarz. O, zobaczcie, kurczę, w jakich my warunkach, jak się poświęcamy. Może to już nie jest las. Bo...
Nutellę nawet znalazłam.
Nutella.
No tutaj mam.
To nie jest las, ale no brudno jest. A szczególnie tu jak dużo ludzi idzie właśnie tu na tą stację.
O tutaj.
Tu się skręca i... Dobra, idę do nich. Ale leje. No tu jest dużo śmieci.
Zobacz, ile śmieci, Adaś.
Tu jest dużo śmieci, no.
No, rzucaj.
O! Puszka.
O, puszka.
O!
Chmura szła, no i nas dorwała.
O, od masy.
Tu hulajnoga, ale hulajnoga nie jest do śmieci.
Nikola, ja znalazłam Nutellę.
Nutella?
Kurde, Nutella znalazłem.
No, już tak. Ja trochę zakrywam kamerę. Dobra, no to już... Tam jeszcze coś jest na tym?
Nie, chyba tam nie.
O, tu Nikola, tam jeszcze coś, bilet chyba.
I taki kawałek przeszliśmy i uzbieraliśmy cały worek, w sumie dwa worki.
Dwa worki śmieci.
Nie, trzy! Trzy? Trzy, bo zostawiliśmy jeden tam.
O.
O, błyskuje, błysk.
Dobra, to już może Gabi nie wrzucaj do siebie, do Amelii. Ty...
No, bo u mnie to już się urwie.
No, dobra, to idziemy jeszcze
Kurde, tam dalej jest bardzo dużo śmieci, ale tam nie dosięgnę.
No ale tam...
No i deszcz pada, drugim razem zrobimy może.
Nie, no już...
No jeszcze jeden mam.
Następny.
Tutaj coś.
No, trochę mniej pada, ale jeszcze pada.
No ale już mniej.
No, ten cały kataklizm przeszedł, już jesteśmy tutaj właśnie, jak się idzie, właśnie przyjechała nasza kolejeczka S1.
Odpalę.
No, jeden worek już taki.
Trzeci, co Amelia ma, to już prawie też robi się już w połowie pełny. No i się zbieramy, już kierujemy się tutaj właśnie już z powrotem.
O, tu jeszcze.
Zrobiliśmy taki, no tam już nie dosięgniesz.
O, Waneska dosięgnęła jedno.
Tu dosięgnęła, to ale tam...
O, Amelka dosięgnęła, dosięgnie.
No ale widzicie ile tam, byśmy musieli mieć taki chyba kij, patyk taki, żeby sięgać.
No.
Albo mieć po prostu winną pogodę i jakieś buty albo spodnie specjalne i głębiej się tam dostać.
Tak. Tak.
O, tutaj jeszcze jest. No.
Nie wiem, czy będzie mnie widać, bo mokry obiektyw. Może ja tu jestem! <laughs> Warunki masakryczne są. Cały czas coś kropi.
Pada.
I na tym kończymy. Tu zaczęliśmy i tu kończymy.
Tam jeszcze woreczek do zabrania zaraz.
Tam jeszcze jest ten woreczek, tam musimy go zabrać, bo tam jakieś ciężkie, co tam były? Butelki jakieś, tak?
Nie, Nikola go znalazł tam w lesie.
Aha, no tak.
Śmietnika.
Dobra, nie przedłużamy, to miało być 15 minut, więc musi być 15 minut. <laughs> I oczywiście musimy nominować. My będziemy nominować i... Amelia, kogo nominujesz?
Życie na start.
Happy beautiful.
A ja nominuję Asię z Holandii.
<laughs> Chyba się nie pogniewa. A ja, żeby nie było tak dobrze, Lulsesita 85 też ciebie nominujemy. Mam nadzieję, że się wywiążesz, znaczy wy się wszyscy wywiążecie z tych naszych nominacji.
Wszyscy.
Jesteśmy ciekawi, jak to u was będzie wyglądało. Mam nadzieję, że będzie u was lepsza pogoda niż u nas.
Tak, i czekamy na jakieś też krótkie filmiki.
<laughs> Pozdrawiamy!
Z chęcią obejrzymy. Pozdrawiamy, pa!
I went out on a limb, but I fell down. It was my mistake. Thought that you would wait. You should know that it hurt me to leave town. I heard you found a new friend who's an old good friend of mine.